Dzień dobry, witam Państwa. Tematem naszej dzisiejszej konferencji będzie wyrażenie sprzeciwu wobec nowym obostrzeniom, które uderzają w naszych lokalnych przedsiębiorców, uderzają w branżę gastronomiczną, hotelarską, branżę fitness, branżę eventową czy też rozrywkową. Jako Klub Konfederacji stajemy w obronie naszych lokalnych przedsiębiorców. 17 października, w ostatni czwartek, premier Mateusz Morawiecki razem z rządem Prawa i Sprawiedliwości wprowadził na terenie całego kraju tak zwaną strefę żółtą, a w kilkunastu powiatach powstała strefa czerwona. Nasze miasto Grudziądz obejmuje już od ponad tygodnia strefa czerwona, która w praktyce bardzo znacząco ogranicza możliwość prowadzenia biznesu. Część branż musi sprostać tak wymagającemu rygorowi, który sprawia, że branże stają się nierentowne, nie można zarobić z danego biznesu, wręcz przynosi on straty. Natomiast część branż została zupełnie zakazana. W ostatnim weekend miały miejsce protesty m.in. branży fitness, która według ostatnich rozporządzeń jej działalność jest zupełnie wstrzymana. I posłowie Konfederacji są jedyną siłą parlamentarną, która wyraziła jawny sprzeciw przeciwko tym narastającym obostrzeniom. Blisko 2-3 miesiące temu premier Mateusz Morawiecki mówił, że epidemię mamy już za sobą i że na jesieni nie czeka nas kolejny lockdown, taki jak miał miejsce na wiosnę. Jednak obecne obostrzenia, które mamy w Grudziądzu w strefie czerwonej, niewiele różnią się od wiosennego lockdownu. Brakuje tylko nazwania rzeczy po imieniu. Dlatego właśnie chcieliśmy zwrócić uwagę tutaj naszych lokalnych przedsiębiorców, są z nami przedstawiciele właśnie branży muzycznej, eventowej, branży gastronomicznej, którzy dotkliwie odczuwają te obostrzenia. Poza apelem do premiera i rządu Prawa i Sprawiedliwości apelujemy również do naszych lokalnych służb, do policji, do sanepidu, aby nie atakowali naszych przedsiębiorców, aby dali ludziom pracować i godnie zarabiać, ponieważ ta histeria związana z pandemią może być gwoździem do naszej gospodarki. Oddam teraz głos koledze Bartkowi Iwickiemu, który reprezentuje branżę muzyczną i jest bezpośrednio dotknięty tymi obostrzeniami.
Chciałbym zaapelować o zatrzymanie tego szaleństwa. Dzisiaj występuję tutaj nie tylko jako przedstawiciel Konfederacji Korony Polskiej, ale przede wszystkim jako artysta sceniczny, jako człowiek związany z show biznesem od wielu lat. Ja wiem, że być może w Polsce jest wiele innych palących problemów i dzisiaj właściwie pies z kulawą nogą nie pamięta o branży show biznesowej, natomiast rządzący Wprowadzając te obostrzenia i strefę czerwoną w Grudziądzu, dzisiaj dowiemy się zapewne, że strefa czerwona jest w całym kraju, zdają się kompletnie nie rozumieć, jak działa biznes. Tak jak w przypadku rolnictwa, górnictwa, innych branż jest to system naczyń połączonych. W mojej branży na przykład istnieje coś takiego jak część eventowa, czyli ludzie zajmujący się zawodowo organizacją dużych imprez, eventów, koncertów, wydarzeń kulturalnych, wesołych miasteczek, organizujących, obstawiających dni miasta, dni powiatów, święta regionalne. U nas na przykład nie odbyły się te imprezy, odbyły się online. Zachęcano obywateli do uczestnictwa w tych imprezach online. Natomiast za tym wszystkim stoi dramat na przykład techniki scenicznej. <clears throat> Ludzie, którzy zajmują się zawodowo obsługą tych imprez, duże firmy, które pobrały kredyty, wzięły leasingi na sprzęt. Jest to bardzo dynamicznie rozwijająca się branża. Trzeba być na topie, trzeba mieć co roku najlepszy sprzęt, co roku go uzupełniać. Więc ludzie, którzy pod koniec zeszłego roku i na początku tego wzięli na przykład nowe sprzęty w leasing, od marca nie zarobili ani złotówki. Nie zarobili ani złotówki. Oczywiście część z tych firm są to głównie działalności jednoosobowe, ponieważ tak to wygląda, nie będę się zagłębiał w specyfikę. Część tych firm dostała oczywiście tam 5 tysięcy z tak zwanej <laughs> tarczy antykryzysowej, natomiast od marca, powtarzam, nie zarobili ani złotówki, a muszą płacić leasingi i muszą utrzymywać firmy. Jeżeli chodzi o koncerty na przykład, mało kto, myślę, z rządzących zdaje sobie sprawę z tego, że to nie jest tak, że przerwano po prostu jakimś tam muzykom możliwość koncertowania i spotykania się, no bo przecież to jest taki wesoły zawód, że my nic innego nie robimy, tylko się bawimy. Nie, proszę Państwa, muzyka, branża artystyczna, show biznes to również praca. Również rozgrywają się dramaty. Ja mam tę przyjemność, że nie muszę utrzymywać siebie i mojej rodziny tylko z muzyki, ale mam wielu znajomych, kolegów, przyjaciół, którzy żyją tylko z muzyki i na przykład od marca ich jedynym źródłem dochodu jest jakieś udzielanie lekcji muzyki na Skype'ie. Jeżeli chodzi o show biznes, to nasza branża na przykład pokrywa się ściśle z branżą gastronomiczną. Za chwilę oddamy głos lokalnym przedsiębiorcom, no ale przecież takie duże eventy, jak na przykład Dni Miasta organizowane czy to w Grudziądzu, czy w innych miastach, to przecież jest nie tylko impreza, nie tylko występy sceniczne, nie tylko wspomniana technika sceniczna, która zarabia na tym, ale też cały ekosystem naczyń połączonych. Gastronomia obstawiająca te imprezy, ochrona, firmy, miejsca parkingowe, hotele, które są zajęte na ten czas, to wszyscy ci ludzie tracą.
Show biznes to również na przykład kapele i ludzie obstawiający wesela i zabawy. To się łączy z gastronomią, ale taka ciekawostka w stosunku do roku ubiegłego, ilość zawieranych małżeństw w Polsce na ten pierwszy i drugi kwartał i trzeci już kończący się, spadła dwukrotnie. Jest dwukrotnie mniej zawieranych ślubów w stosunku do roku ubiegłego, co znaczy, że jest to dwukrotnie mniej wesel i imprez, czyli dwa razy mniej ci wszyscy ludzie zarabiają. Dokładnie jak to wygląda, jak to się bezpośrednio przekłada na branżę na przykład gastronomiczną, opowiedzą przedstawiciele lokalnej gastronomii. Chciałbym oddać głos Piotrowi Ponikowskiemu, lokalnemu przedsiębiorcy, właścicielowi hotelu i restauracji Marusza. Piotrze.
Witam Państwa serdecznie. <clears throat> To, co powiedział Bartek, myślę, że większość z Was nie do końca zdaje sobie sprawę, że my nie protestujemy przeciwko tego, że nie możemy iść do restauracji. My protestujemy przeciwko temu, że musimy pójść do domu i powiedzieć, że nie mamy za co żyć. Przeciwko temu, że muszę powiedzieć moim pracownikom, że nie mają co robić. Jesteśmy po bardzo, ale to bardzo ciężkim sezonie 2020, gdzie tak jak Bartek wspomniał, że wesel było mniej. Jedno, że było mniej, to były one zdecydowanie mniejsze. To naprawdę wszystko ze sobą jest połączone. Co ja mam powiedzieć teraz moim pracownikom, że co mają iść do domu, nie wiem, dziergać swetry? Co oni mają tak naprawdę robić? Na każdym kroku jesteśmy tak naprawdę ograniczani. Okej, pierwszy lockdown, zrozumiane, jest tak jak jest, ale co my mamy zrobić teraz? Zobaczcie, jak zaczęły wracać wesela od czerwca, nie było nagłego wzrostu zachorowań. Nagle we wrześniu wzrost zachorowań i to my jesteśmy zamykani. Drodzy Państwo, dajcie nam pracować, dajcie nam żyć. To nie chodzi o to, że ja czy kolega to będzie mówił po mnie, że nie mamy za co żyć, bo my sobie z tym poradzimy delikatnie jeszcze przez miesiąc, dwa, trzy. Ale co my mamy zrobić z pracownikami? Co mamy zrobić z leasingami? Co mamy zrobić z bankami? Co mamy zrobić z opłatami? My przecież to wszystko musimy utrzymać. Kilkunastu pracowników nie damy rady utrzymać ze sprzedaży kilku kotletów dziennie. To naprawdę są olbrzymie koszty i my tych ludzi musimy utrzymać. Jesteśmy odpowiedzialnymi przedsiębiorcami i musimy dać im możliwość godnego życia i jakiegokolwiek zarabiania. To nie chodzi o nas. To chodzi o to, że mamy tych ludzi dużo, mamy tych ludzi pod nami podległych i jesteśmy za nich odpowiedzialni. Weźcie to proszę pod uwagę. Po mnie powie Marcin Bućko z restauracji Amuza.
Zatrudnienie w naszym lokalu przewiduje organizację wielu imprez okolicznościowych, nie tylko o tym, o czym mówi się teraz najgłośniej, czyli wesela, ale także osiemnastki, studniówki, urodziny, bale andrzejkowe, bal sylwestrowy. To są imprezy, które poza weselami również istnieją, a które już w tym momencie wiemy, że się nie odbędą. I tak jak mój poprzednik Piotr wspominał, jakie informacje my mamy naszym pracownikom przekazać. Zatrudniamy różne osoby, również małżeństwa, które mają dzieci i co my mamy im powiedzieć? Teraz kończy się miesiąc, nie mamy żadnych informacji od strony rządzącej. Z dnia na dzień tak naprawdę nasze działalności zostały ograniczone praktycznie do zera i nie mamy żadnych informacji, co w zamian. Czy mamy liczyć na jakąś pomoc, czy zostaliśmy zostawieni samemu sobie z opłatami, z koniecznością utrzymania pracowników. Sezon był ciężki, jeden lockdown przetrwaliśmy. Sezon, że tak powiem, troszkę na pół gwizdka, część imprez odwołanych, część imprez przełożonych i po raz kolejny jesteśmy zamknięci, praktycznie imprezy nie istnieją. I zwracam też uwagę na problem tego, że cały biznes weselny to nie jest tylko restauracja, to nie jest tylko sala bankietowa. To są salony sukien ślubnych, to są zespoły, to są DJ-e. Jeżeli takie uroczystości się nie odbywają, to wiele, wiele różnego rodzaju branż, biznesów również nie funkcjonuje. No, oczekujemy przede wszystkim jakichś informacji, co z nami dalej, jakie te obostrzeżenia będą, jak będą długo utrzymane i czy jakąś pomoc jesteśmy w stanie uzyskać.
My nie chcemy żadnej jałmużny od państwa, żadnych dodatków, nie chcemy tarczy antykryzysowej. My nie chcemy kryzysu po prostu. Dajcie nam normalnie zarabiać na siebie, dajcie nam normalnie funkcjonować, zatrzymajmy to szaleństwo i pozwólcie nam normalnie żyć. Pozwólcie ludziom decydować o sobie. Jeżeli ktoś zdecyduje, że nie chce brać udziału w życiu społecznym, w imprezach kulturalnych, masowych, to niech siedzi w domu. Ale dajcie ludziom decydować o sobie i ludziom, przedsiębiorcom zarabiać uczciwie na swoje utrzymanie i dawać możliwość zarobkowania na utrzymanie własnym pracownikom.
Jest pewnego rodzaju zagrożenie, tylko musimy ważyć zagrożenia, tak? Nie możemy, zarzynając naszej gospodarki, zarzynać naszej gospodarki, narażać się na kompletne zapaść w niektórych branż i też koszty finansowe, ponieważ przedsiębiorcy finansują też służbę zdrowia. Jeśli pozwolimy zamknąć gospodarkę, to służba zdrowia przestanie funkcjonować i na tym ucierpi znacznie więcej osób, niż moglibyśmy w pewien sposób uchronić przed tą pandemią. Zresztą mamy już wyniki Ponieważ już ta pandemia jest z nami od dłuższego okresu, mamy już wyniki pierwszych analiz Akademii Medycznych, czy też WHO i WHO pokazuje nam, że ta śmiertelność nie jest tak wysoka, jak jeszcze przeczuwaliśmy na wiosnę, czy też w marcu, czy kwietniu. Więc myślę, że tutaj nasza argumentacja jest tym bardziej trafiona, że musimy po prostu ważyć te ryzyka. Każdy człowiek, oczywiście zachęcamy do tego, aby dbał właśnie o higienę, o zdrowie, suplementował witaminy, czy też zdrowo się odżywiał, ale nie jesteśmy zwolennikami zakazów i nakazywania ludziom, jak mają żyć. Ludzie młodzi są w dużej mierze mniej narażeni na kwestie związane ze śmiertelnością na tego wirusa, a w nich również skierowane są bardzo restrykcyjne obostrzenia. Z informacji, do których udało nam się dotrzeć, w przyszłym tygodniu będzie zakaz poruszania się młodzieży do lat 16 bez opieki osób dorosłych. No, naprawdę nie wiemy, czemu mają służyć tego typu obostrzenia. Równie dobrze możemy pokazać, że właśnie wzrost tych obostrzeń wcale nam tej skali tych zakażeń nie zmniejsza, tak? Więc to jest nieskuteczna strategia, która została przyjęta. My też opowiadamy się właśnie za takim bardziej otwartym modelem, który był przeprowadzony w Skandynawii czy też w Szwecji, gdzie faktycznie izolujemy osoby specjalnie zagrożone, osoby chore na serce, na choroby płucne, na nowotwory, czy też osoby starsze, ale nie zamykamy całej gospodarki, tak? Ponieważ oczywiście my nie negujemy, że ma to jakiś wpływ, ale no musimy być pewnie zachować jakąś konsekwencję i jednak coś za coś. No jeśli narażamy się na straty, gdzie ludzie, no myślę, że mogę powiedzieć tutaj ostro, będą popełniali prawdopodobnie samobójstwa, nie daj Boże, ponieważ zostaną bez środków do życia. Spadnie wydajność też naszej medycyny z uwagi na gorszą sytuację gospodarczą całego kraju a dzięki temu zaoszczędzimy, nie wiem, 1000 czy 2000 mniej miejsc zarażeń. Chciałbym też zwrócić uwagę, że rośnie ta liczba zakażeń głównie dlatego, że mamy większą liczbę przeprowadzanych testów. Tak naprawdę, gdybyśmy zwiększyli ją dwukrotnie, nie mamy.
Ilość osób w szpitalach jednak wzrosła zdecydowanie w porównaniu z wiosną i to kilkudziesięciokrotnie.
Tak, oczywiście liczba osób w szpitalu wzrosła, jednak nadal jednak nie jest to liczba, która powoduje załamanie też systemu naszego medycznego i nie uważamy, aby podejście tutaj rząd miał słuszne w tej kwestii, szczególnie jeśli bardzo wiele osób narażonych na takie choroby jak na przykład nowotwory czy choroby serca mają przekładane zabiegi, a tutaj nie mamy do czynienia ze śmiertelnością rzędu promili czy też w przypadku osób zagrożonych procenta, Tylko mamy tutaj śmiertelność w tych chorobach rzędu od kilku do nawet kilkudziesięciu procent. I te osoby są spychane na dalszy plan.
My naprawdę walczymy o przetrwanie. To nie jest tak, że nam brakuje na kolejne auto czy kolejny jacht. My naprawdę musimy się utrzymać i musimy dać ludziom coś do pracy.
Nie ma żadnej informacji na razie na ten temat.
Na tą chwilkę ja przynajmniej nie mam żadnej konkretnej informacji.
Ja też również nie posiadam żadnej takiej informacji, a każda pomoc to jest dla nas kolejny tydzień, kolejne pół miesiąca, miesiąc, które wiemy, że możemy przetrwać i wszystkie nasze zobowiązania finansowe regulować na bieżąco.
My tak naprawdę aktualnie na dzień dzisiejszy cieszymy się z każdego gościa, który wchodzi do nas do restauracji. Na koniec dnia patrząc, co się dzieje, jesteśmy szczęśliwi, kiedy rzeczywiście nie mamy aż tak dużej straty, jak się spodziewaliśmy. Codziennie cieszy nas każdy gość i naprawdę liczymy każdą złotówkę, oglądamy ją z każdej strony. Nie było tak źle nigdy, ani też nie byliśmy zostawieni samym sobie tak, jak wygląda to teraz.
W tym roku <laughs> zdecydowanie przestaliśmy liczyć zysk, a zaczynamy liczyć, jak duża strata nas obejmuje.
Istnieje model alternatywny, tak? Istnieją modele alternatywne i są to modele ściśle naukowe. Odsyłam Państwa, szalenie ważna sprawa. Deklaracja The Great Barrington, która mówi o tym, w jaki sposób skutecznie walczyć z epidemią, nie robiąc lockdownów i nie zarzynając przedsiębiorczości. Deklaracja, która bardzo mocno pokrywa się z metodą walki z epidemią polskiego matematyka Krzysztofa Szczawińskiego. Jest to metoda polegająca na kontrolowanym wpuszczaniu wirusa w społeczeństwo, tak aby ono nabrało zbiorowej odporności. Więc to nie jest tak, że my nie mamy modelu alternatywnego. Natomiast w zeszłym tygodniu, kiedy zostało zadane pytanie panu Morawieckiemu, premierowi Morawieckiemu i ministrowi Niedzielskiemu o to, czy zapoznali się z deklaracją The Great Barrington albo modelem Krzysztofa Szczawińskiego, nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi. Więc istnieją alternatywy, rząd zdaje się je ignorować. Dziękuję.